Hello widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, zobaczcie, jaka już się forma robi. Dzisiaj legendarny odcineczek, słuchajcie. Potężny, potężna alchemia. Bez Kacperka by tego nie było, słuchajcie, więc trzeba w komentarzu mu bardzo podziękować. Jest też z nami Kacperek, jest z nami Adaś, więc dzisiaj będzie potężnie.
Siema.
Słuchajcie, mamy nie wiem ile antycznych. Powiedział, że dzisiaj potężnie. Sam jestem ciekawy, co tutaj wymyślił. Na razie jak patrzę tych antyków, zaraz obliczymy, ile ich jest. I dobra, mamy... Raz jeszcze. Zwariował. Jeśli wszy- zaraz, kiedy wszystko otrzymam na handlu, to na, na początek powiemy, ile, wy, ile zostało wydane. Ale to już zaraz. A ty, widzu mój kochany, zostaw łapki, zostaw suba, bo już mamy pierwszy tysiąc, lecimy po drugi tysiąc. I co, następny chyba próg będzie dwa i pół tysiąca subów, chyba to będzie ładne. dwa i pół tysiąca subów. Dobra, jedziemy. Moi kochani. Co to za nubki, za jakieś tutaj botki? Dobra, z czym zaczynamy pierw? Patrzcie, sto dziesiąty poziom. Z czym, proszę państwa? Z czym? Rubinka nie ma tu, tak? Dobra, nie ma. Rubin jest zawsze. Dobra, to...
Nie, jest.
Może od najmniejszego. Granatu? Granat?
Granat jest najmniej.
No, właśnie patrzę. Granat najmniej. Ciasny Piotr jest z nami, zobaczcie. Pozdrawiamy ciasnego Piotra na Raniferze. Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Rom. Ty. Raz spalił dopiero. Drugi raz spalił. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. O! Dobrze, dwa, cztery, sześć, osiem. Osiem, proszę państwa, mamy legend. Dobra, to zostawiamy te legendy. Teraz jedziemy następne, co najmniej jest. Szafiru. Szafiru. Dobra, później zobaczymy, czy są mm, perfy. Będziecie mi pomagać, dobrze, że jesteście. O, dobra, jeden został. dwa, cztery, sześć legend mamy jadeitu, osiem mamy... Nie, dziesięć. Nie, osiem, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem legend granatu i sześć szafiru.
Osiem.
Teraz lecimy, antyki. Onyksa czy jadej, y, tego?
Bo Onyx.
Jadej czy Onyx?
Onyx, bo tańszy.
Onyx, bo tańczy!
Onyx tańszy.
O, jeden antyk. Wow! Rekord skoczni! dwanaście, tak? dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dwanaście. I dwanaście onyksu. I zostaje nam jadeit, tak? Dobrze mówię? Tak. Oj. Jedziemy. O. I dziesięć, tak? dwa, cztery, sześć, osiem.
Tutaj też nawet nieźle, no.
Też ładnie. Dobra, sprawdzamy, czy są y, jakieś te perfy, czy bez sensu. No to...
Nie ma, nie ma sensu, bez sensu, lecimy dalej.
Nie ma sensu, bez sensu. <laughs> Dobra, zaczynamy teraz od mniej znowu, czy od więc największej?
Mi się wydaje, że szafir, granat, onyx, nie?
Szafir, jedziemy. Jedziemy! Moim marzeniem by było, po, poza mitycznym jest co potem co? Wybor... Nie, co potem? Wyborny?
Przejrzysty.
Przejrzysty i potem przejrzyste dwa ulepszyć.
Przejrzysty.
O, ja wyżej. To już jest dla mnie kocur. Jeszcze nigdy w życiu takiego czegoś nie miałem. Dobra, jedziemy. Pam! Weszło. Pam! Weszło. Pam! Weszło! Trzy mityki. To zostawiamy. Sprawdzamy od razu, czy nie? Na końcu?
Na końcu.
Na końcu. Nie, nie, nie. Granat teraz.
Tak.
Nie, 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 nie. <laughs> Ale dymy. Cyk. Spalił. Cyk. Spalił. Cyk. Wszedł. Cyk. Spalił. Cyk. Wszedł. Dobra, jeden legenda. To legenda nie perf. Dobra. Teraz szafir mówiłeś.
Y, Onyx, onyx.
Onyx. Dobra. Cyk. Spalił. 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 Wszedł. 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 Spalił. I spalił. Trzy. Dobra, i teraz co nam zostało? Dobra, i teraz jadeit. Nie, najwięcej było Onyxu. Wszedł. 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 Spalił. Wszedł. Dobra. Sprawdzamy. Teraz co? Jadeit. Czekaj. Wiatr. Ja sobie sprawdzę na swój. Wiatr, siła wiatru, P, max P Z. Szansa na odzyskanie. To nie? Nie. Mix, mix. Nie. I szansa na odzyskanie. Perf. Nie. Czekaj, bo ja się patrzę. Max P Z jest? Nie, nie ma. Nie, jest. Perf to jest. Tak? Max P Z jest jedenaście?
Nie, bo to dwa razy, dwa razy P Z musi być chyba.
Nie, dobra, nie jest, nie jest, nie jest. Dobra, z czym jedziemy pierwszym? Mamy tak, cztery jadeity mityczne, mityczne szafiry trzy, dwa granatu mityczne i trzy onyksów. Które teraz? Teraz może Adaś powiedz, które pierwsze?
To, to
Po jedni po kolei leć.
Ale jest tak, mów, jadeit, granat, onyks czy szafir?
Szafir.
Od szafiru. Pyk. Ej, właśnie, miałem, już kasy nie mam? Co jest? A, sto pięć, sto pięć.
stopień jakości.
A czekaj, mieliśmy sprawdzić w ogóle ten. Silny przeciwko surom, likanów, odporność na likanów. Ty, ten jest spoko ogólnie też, pod P V P.
Nie no, słaby, bo na Likanów.
Myślę, że likany to jest dobre. Bo ja mam odporność na surę, wojownik odporność i szaman.
Właśnie mieliśmy wszystkie zobaczyć, zapomniałem. Regeneracja P, szansa na P, a tu mam Max P E, aha. Czyli to są, czekaj, Max P, a tu jest też regeneracja? Patrz, szansa na odzyskanie, a tu jest? A tu też nie jest P. Czyli mówisz od, a jeszcze tego, Onyxa? Szansa na unik strzał?
To jest...
Nie, odpowiedź na przyszedł cios powinien być. Czyli też nie ma, nie ma perfa.
Nie ma, nie ma.
A tu, tu też nie ma? A też nie ma, czyli ma zero.
To sprawdzaliśmy już.
Nie ma w ogóle.
No. Dawaj stopień jakości.
Dobra, stopień jakości jest. Mówisz od szafiru, mówisz? Adaś?
Tak.
Dobra, jedziemy. Bum! Wszedł. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Szkoda, że nie coś. Dobra, teraz następny. Teraz Kaspi mówi. Granat, Jadeit, Onyx.
Onyx.
Wszedł. Tak? Tak. One są podobne. Ale też nie wszedł, nic nie ma bonów. Dobra. Teraz Jadeit. Wszedł. Wszedł! Ulepszamy wyżej. La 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 la. To jest to, co ja mówiłem, tak? To jest przejrzysty i teraz wyżej, to żeby mieć, to jest to, co ja mówiłem, czyli jeszcze wyżej nigdy nie ulepszaliśmy, nie?
Tak, no. No nie wiem.
O kurde, aż mi z pachy pachnie. Uwaga! <laughs> trzy, dwa, jeden. Wsz- Spalił. Przejrzysty.
No spalił.
Ej, ale wszedł chyba perf, czekaj. Max P Z, Max P Z, szansa na uzyskanie P Z.
Nie, nie.
Nie, nie ma. To jest też... Kurde, spalił, szkoda. Czy co nam zostało? Granaty dwa. Wszedł, dobra. Ej, to jesteśmy na plus i tak, tak? Teraz tak. Mieliśmy sześćdziesiąt won. Y, Antyk, Onyx, pół wona, pięćdziesiąt K K. Czyli ile to będzie, co mówiłem?
Nie wiem. Nie słuchałem.
sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem K, sześćdziesiąt siedem wonów.
No.
No to jesteśmy siedem wonów do przodu, no to jest spoko.
Szkoda.
To teraz albo co? Yy, to teraz co? Ja bym zrobił, żeby jeszcze dobić do odcinka ten legendę, kupił Onyxa, zobaczyć dwa Onyxy, yy, ten, zrobić dwie legendy i spróbować, jak wejdzie mityk, to robimy dwa mityki w górę i lecimy z przej-, dwa przejrzyste w górę.
Ja bym na twoim miejscu zrobił tak, że na przykład dwa wony zainwestował w cztery antyki, nie?
Mhm. sześćdziesiąt sześć wony, czterdzieści K K wyszło. Czyli jesteśmy sześć wonów, sześćdziesiąt sześć wonów i czterdzieści K K.
Ile? No to, no to jesteśmy na zero. Jakby spaliło teraz wszystko, to jesteśmy na zero. <laughs>
Tak? No dobra. Ale ogólnie na ten moment jesteśmy na ten...
No bo ty dałeś trzy wony, nie?
Aha, ale na ten moment co tam zrobione z sześćdziesięciu wonów jest sześćdziesiąt sześć i pół, można policzyć, no sześćdziesiąt sześć czterdzieści. No dobra, no to i tak jest, jest ok na plus, a teraz dałem trzy wony i mówisz, jak teraz spali.
No to, no to ewentualnie tam, z, nie wiem, z dwa wony będziemy na minus, jak spali wszystko, no bo wiesz, jakby spaliło tam legendy i tak dalej, nie?
Mhm.
Na legendach popaliło. No chyba że te, tego mityka spali, no to wtedy s- no z sześć wonów na minus max. Jak wszystko by spaliło tak doszczętnie, nie?
Mhm. Mhm. Czyli co, dopisujemy teraz te trzy wony, co? Czyli mamy łącznie sześćdziesiąt dziewięć wonów, tak? sześćdziesiąt...
Znaczy wydanych?
No, łącznie, które są w puli.
Wydanych sześćdziesiąt trzy. A, no w puli tak, ale no sześćdziesiąt trzy te.
Aha, sześćdziesiąt trzy wony teraz są.
sześćdziesiąt trzy wydanych.
Dobra, sześćdziesiąt trzy wony są już teraz, były wcześniej sześćdziesiąt, ok. Słuchajcie, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem antyków. Onyksów na koniec, jak wejdzie. Ile legendarnych ulepszamy dalej i mamy mityka i z mityka dalej. Dobra, zobaczymy. Jedziemy. Wszedł. Spalił. Spalił. Wszedł. Dobra, jeden antyk i dwa i dwie legendy, plus mamy trzeciego, dobra. Odporność na cios, odporność na przeszywkę. Dobra, jedziemy. Spalił. Wszedł. Dobra. Mamy dwa mityki, uwaga. Uwaga, uwaga. Czemu tego nie mogę przenieść? Uwaga, czy wejdzie, czy nie. I będzie gruby content. trzy, dwa, jeden. Weszło! Ej, to jest odporność na cios. Szansa na uniknięcie strzał. A, dobra. Uwaga teraz, jak to wejdzie, to jesteśmy osiemnaście wonów do przodu, tak?
Coś koło tego, no.
To jest stopień jakości, czy już poziom się robi? Nie, stopień jakości dalej.
Jest, jest stopień, no, no, no.
Uwaga. trzy, dwa, jeden. Weszło! Odporność przeszywający cios. Ty, kry... Perf! Odporność na przeszywający cios. Szansa na krytyk. O, y, nie, ku... Szansa na blok ciosu powinna być, ale jest unik strzału. Ja!
Ale to też taki, taki trochę, wiesz, półperf, można powiedzieć, nie?
Pół perf, no, ale na strzały to na wyższy poziom się nie nadaje. O k... Czyli siedemnaście, siedemdziesiąt osiem won i pięćdziesiąt K K jest. Czyli wychodzi, że jesteśmy piętnaście wonów i pięćdziesiąt K K na plusie. Jest kozak. Czyli mamy z sześćdziesięciu trzech prawie sto wonów wyszło. O ja. Moi kochani, ja wam dziękuję za odcinek, szczególnie dziękuję Kacperowi, dziękuję wszystkim tutaj, którzy są z nami na Discordzie, czyli Adaś i Kacper. Dziękuję, trzymajcie się, zostawcie suba.
Dzięki, dzięki.
Pozdro.